Ten filmik będzie o załamaniu fali. Postaram się wyjaśnić, na czym polega zjawisko załamania fali mechanicznej. Na przykładzie fali na wodzie. To doświadczenie będzie polegało na tym, że ze źródła będzie wysyłana fala, która będzie rozchodziła się w wodzie o głębokości oznaczonej przez wielkie literę H. A potem będzie trafiała na wodę, gdzie głębokość zaznaczam małą literą H I ta głębokość mała H będzie mniejsza od tej wody początkowej. No, i y, będzie rozchodziła się w wannie z wodą fala płaska, i fala płaska ma taką płaszczyznę y, rozchodzenia się, i widzimy, że na granicy tych dwóch ośrodków, gdzie zmienia się wartość prędkości fali, następuje zmiana kierunku rozchodzenia się fali. Fala zmienia kierunek rozchodzenia się fali. Początkowo kierunek jest taki, a potem kierunek jest nieco inny. Załamanie fali. Będzie polegało na tym, że zmieni się pierwotny kierunek rozchodzenia się tej fali. No to przeprowadźmy doświadczenie. Widzimy, że jak wypuszczamy falę ze źródła, które są góry, to jak pada ta fala na granicę dwóch ośrodków, to następuje rzeczywiście zmiana kierunku. Teraz ta zmiana kierunku jest może nie aż tak mocno widoczna, ale jak zmienimy ustawienie, teraz, no teraz widać trochę lepiej. Widać, że zmienia się kierunek, wzajemne kierunki fali padającej. O, tutaj teraz w ogóle świetnie widać. Rzeczywiście ten kierunek fali, która się uległa zjawisku załamaniu, jest zdecydowanie inny niż tak kierunek tej fali, która pada. No, zobaczmy taką symulację, którą znalazłem na stronie educator.pl. Polecam zresztą tę stronę, tam można mnóstwo symulacji zobaczyć. Oto z góry rozchodzi się fala płaska. Powtórzmy to. Jest. Jedzie fala płaska, leci, leci, leci. Co widzimy? Po pierwsze, widzimy, że tą falę płaską można reprezentować za pomocą promienia fali, który to promień fali będzie pokazywał kierunek rozchodzenia się fali. Tu mamy kreskę normalną, która jest prostopadła do granicy dwóch ośrodków. Leci sobie, leci. O! I nastąpiła zmiana kierunku rozchodzenia się. Tak? Teraz kierunek promienia fali, który cały czas jest prostopadły do płaszczyzny falowej, zmienił się i widzimy, że jest nieco inny niż ten, który był na początku. Widzimy, że teraz kąt pomiędzy promieniem fali a normalną jest mniejszy niż w przypadku padania. No, każdy może sobie w domu spróbować tę symulację zrobić, tak. natomiast wy, my wracamy do doświadczenia i widzimy, że rzeczywiście kierunek Płaszczyzny falowe, czyli kierunek rozchodzenia się fali, zmienia się zdecydowanie, gdy fala trafia na granicę dwóch ośrodków. Doświadczenie nie kłamie. Dobra, spróbuję to namalować teraz. Mamy oto granicę dwóch ośrodków. Tu powyżej jest ośrodek, który oznaczamy jako ośrodek 1 a poniżej jest ośrodek, który oznaczamy jako ośrodek drugi. W ośrodku pierwszym rozchodzi się fala z prędkością V1, w ośrodku drugim z prędkością V2. Także V2 będzie mniejsze od V1. To jest normalna, czyli kreska, która będzie prostopadła do yy, granicy dwóch ośrodków. I mamy oto promień fali padającej. Jest promień fali padającej, tak. To jest promień fali padającej, bo fale możemy reprezentować za pomocą promienia. Nie musimy malować płaszczyzn falowych. To jest kąt alfa. Tak. i w wyniku badania następuje zawsze częściowe odbicie, więc na namaluję taką cieńszą kreskę żeby pokazać promień odbity bo część fali się częściowo odbija od granicy dwóch ośrodków i tutaj będzie kąt alfa prim kąt alfa prim jest taki sam jak kąt alfa to wiemy, że sprawa odbicia fali, a tutaj przechodzi do środka promień, który nazwę promieniem fali załamanej, czyli to jest promień załamany załamany który rozchodzi się pod kątem beta względem normalnej tak. i wiedząc o tym, że V2 jest mniejsze od V1 czyli V1 jest większe od V2 to kąt alfa jest większy od kąta beta to zobaczmy, że rzeczywiście tak jest tu widzimy, że zmienia się kierunek rozchodzenia się i ten kąt pomiędzy promieniem fali odbite jest mniejsze od promienia fali padającej. Dobra. Tu mamy ośrodek pierwszy. Tak. Tu jest V1. Tu jest ośrodek drugi. I w ośrodku drugim ta prędkość jest mniejsza. V2 jest mniejsza od V1. Narysuję kreskę normalną. Tak. Normalna. Tu jest kąt prosty. Dobrze, to teraz przyciągnę go w drugą stronę. Jest to kąt prosty, to jest normalna. I teraz spróbuję namalować promień fali padającej. Tak, pod kątem alfa. To jest promień fali padającej. I teraz namaluję promień fali załamanej. Innym kolorem. O, jest promień fali załamanej. Super. I widzimy, że ewidentnie kąt beta jest kątem mniejszym niż kąt padania alfa. Tak. Ale wiemy o tym, że V równa się yy, prędkość yy, fali to jest długość fali razy częstotliwość, ale częstotliwość nie zmienia się, gdy przechodzimy do, do drugiego ośrodka. W związku z tym, że częstotliwość się nie zmienia, to musi się zmienić długość fali. Gdy V1 jest większa od V2, to oczywiście długość fali w tym ośrodku, yy, drugim jest mniejsza od środka pierwszego. To bardzo ważne do zapamiętania tak? Jeżeli fala maleje prędkość fali To maleje jej długość